Hej, hej, siemanko, w dzisiejszym odcinku chciałem skomentować ostatnie posty na Minecraft Dungeons Twitter. Będzie to odcinek coś w rodzaju mikropodcastu, więc zapraszam do posłuchania. W tle będzie misyjka, także bardziej tutaj polecam się skupić na tym, co mówię, a nie na tym, co widzicie wizualnie, także zapraszam. Trochę czekałem, aby nagrać odcinek informacyjny na temat Dungeonsa, ale z tego, co ostatnio widzimy, twórcy są bardzo wybiórczy, jeżeli chodzi o większe dawki newsów. Dziś chciałbym poruszyć tweety odnośnie zaszyfrowanych wiadomości w postaci run z tej tabliczki, którą już jakiś czas temu się posługiwaliśmy. Nie wiem, czy pamiętacie ostatnie zwiastuny przed premierą Echoing Void. Mieliśmy też swojego rodzaju live'a, w którym odgadywaliśmy, co to może znaczyć i między innymi jest to Tower i New Adventures, nowe przygody. Co to może oznaczać? Sporo tych tajemnic, a gracze się domagają nowego kontentu i sensu do grania. Na tym odcinku postaram się przekazać moją interpretację tego, co może się niebawem wydarzyć w związku z ostatnimi tweetami i zbliżającym się Mineconem. Zacznijmy od tego, że w międzyczasie pojawiła się informacja o planowanej premierze Minecraft Dungeons wraz ze wszystkimi dodatkami DLC na platformie Steam. Po kilkunastu dniach pojawił się pierwszy tweet odnośnie run i słowa Tower, które już wcześniej pojawiało się w zapowiedziach Echoing Void DLC i znów do tego wracają. Czy to niedokończony projekt, który miał się pojawić wraz z premierą Endu i dopiero teraz do tego wracają? Czy zamiast Tower twórcy uznali, że lepszą opcją będzie odgrzewanie koteta z Howling Peaks w postaci darmowej tajnej misji, czyli rękawice wichru? Mnie to nie przekonuje, ale bardzo intryguje, dlaczego twórcy tworzą tyle tajemnic. Serio, wszystkiego musimy się domyślać. Jak widać, wiele razy udało nam się sporo odgadnąć, ale to swoją drogą. Tower, czy to może być nowy czwarty tryb gry oprócz apokalipsy przygodowego i standardowego? Wieża kojarzy mi się bardzo różnie, ale z racji tego, że te runy pojawiły się razem z premierą End DLC, to też mieliśmy skojarzenie, że chodzi o End City lub jakiegoś rodzaju tajemniczej wieży w Endzie. Kolejnym pomysłem może być nowa lokalizacja, czyli mała wysepka z wieżą, w której zmagamy się z kolejnymi piętrami, ale nie byłaby to normalna misja, lecz coś w podobieństwie do Ancient Hunt. Kilkanaście pięter za jednym wygenerowaniem misji, mapy, nowi starożytni na każdym z pięter. Mega! Co o tym myślicie? W końcu mielibyśmy tak zwany endgame, byłby kolejny sens do grania i kolejne miesiące byśmy zostali w tej grze. No ale cóż, to są na razie gdybania, także w pigułce chciałem przekazać moje myśli na temat chociaż tego słowa Tower. Przejdźmy teraz do kolejnego, najnowszego tweeta odnośnie tego szyfru w postaci run New Adventures, czyli nowe przygody. Tutaj też mieliśmy już przy ostatniej finałowej cutscence po pokonaniu bossa, tutaj uwaga, spoiler, mamy już taką małą zapowiedź, że to nie koniec, że ta przygoda jeszcze Nie kończy całej gry, bo nadal do nas czekają nowe zagrożenia i nowe przygody i tutaj też właśnie ten szyfr mi to mówi, że to są New Adventures i tutaj twórcy zapowiadają nam, że będzie rozwinięcie fabularne, ale to też jest bardzo ogólna informacja, też nawiązująca poniekąd do zakończenia Echoing Void, co przed chwileczką powiedziałem, gdzie narrator wspomina o nadchodzących nowych zagrożeniach, nowych przygodach. Podobne stwierdzenie usłyszeliśmy w filmie o nazwie Dzienniki Twórców. Tutaj zapraszam na odcinek, w którym zrelacjonowałem całe nagranie. Też ewentualnie zerknijcie na link w opisie. Kiedy możemy się spodziewać więcej informacji? Zgaduję, że na pewno jeszcze do końca września będziemy wiedzieć trochę więcej, szczególnie że zbliża się premiera gry na Steam i to może właśnie z tej okazji twórcy tworzą hype i pojawi się coś na platformie z tej okazji. Może to będzie zwykły event, może darmowa aktualizacja, dodatkowa darmowa zawartość, przekonamy się niebawem. To ulubione słowo twórców Minecraft Dungeons. Zobaczymy, przekonamy się niebawem, już wkrótce. Tak jest, oni to uwielbiają. Obawiam się jednego, że jeśli będzie to kolejna seria DLC, to znów będzie to mały skok na nasze portfele i kolejne 20 dolców za kolejne kilka dni kontentu, na który musimy czekać miesiącami. Oby nie, obyśmy mieli tutaj więcej darmowego kontentu, mniej tego płatnego, bo też to by było naprawdę miłe. No już chyba wystarczy, że wykupiliśmy wszystkie 6 DLC, ileż można. Ja jako gracz wyczekuję fabularnego rozwinięcia i wolę jeszcze trochę poczekać na gotowy produkt lub jego kontynuację, niż otrzymać niepełny produkt, który będzie łatany kolejnymi DLC-kami. Wiem jedno, że im dłużej twórcy zwlekają z informacjami, tym bardziej rośnie nasz apetyt na content i oby nas nie zawiedli, bo też nasze wymagania rosną. Nowe przygody nadchodzą, czyli kolejni wrogowie, kolejne etapy misji, więcej trybów gry, nowe itemy, nowe zaklęcia i wyzwania. To może być wszystko i zostawiam was w takiej refleksji i może wy dacie znać, co myślicie o zapowiedziach tego, co nadchodzi. Dajcie znać w komentarzu, a ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, siemanko, cześć!